Nie będę marnował twojego czasu. Oto poradnik, jak nie znaleźć dziewczyny i zabić swoją szansę na stworzenie zdrowej relacji z drugim człowiekiem. Numer jeden. Nie dbaj o siebie. Pierwsza i najważniejsza rzecz, o której musisz pamiętać, to kompletnie olać higienę osobistą. Serio, kto by się tym przejmował? Mycie się, stary, dezodorant to tylko spisek firm kosmetycznych, żeby wyciągnąć z ciebie kasę oczywiście. Chcesz być wierny swoim naturalnym feromonom? Przestań się myć przez tydzień, a już nigdy więcej nie będziesz musiał się martwić o jakiekolwiek randki. A włosy? Kto ma czas na takie pierdoły jak szampon? Codziennie fryzura prosto z łóżka to jest styl, którego nikt nie jest w stanie przebić. Pamiętaj, że naturalny zapach jest kluczowy. Najlepiej, żeby ludzie czuli cię już z drugiego końca ulicy. Dziewczyny na pewno pokochają ten surowy look. Numer dwa. Ignoruj jakiekolwiek próby rozwoju osobistego. Rozwój osobisty to totalna strata czasu. Książki? Po co ci one, skoro Netflix ma miliony nowych odcinków seriali? Kto by chciał poszerzać horyzonty, kiedy można się oddać maratonowi oglądania filmików z kotami? A siłownia? Serio, marnowanie czasu. Lepiej wpaść do fast foodu i zapodać sobie podwójnego jakiegoś burgerka. Chcesz być doskonałym przykładem kolesia, którego każda dziewczyna unika? Po prostu przestań się rozwijać. Żadnych nowych umiejętności, żadnych ambitnych planów. Zamiast tego zostań królem kanapowych ziemniaków. W końcu dziewczyny kochają gości, którzy nie mają żadnych ambicji. No może w alternatywnym wszechświecie. Numer trzy. Zawsze narzekaj na wszystko i wszystkich. Chcesz sprawić, że każda dziewczyna będzie uciekać od ciebie szybciej niż Usain Bolt na setkę? Narzekaj. Na wszystko. Zacznij dzień od narzekania na to, że pogoda znowu jest do dupy. Potem przeskocz na to, jak beznadziejna była obsługa w kawiarni, a wieczorem, zamiast relaksu, zorganizuj sobie maraton jęczenia o tym, jak życie jest niesprawiedliwe. W końcu nic tak nie przyciąga dziewczyn jak wieczny narzekacz, który widzi szklankę zawsze do połowy pustą. Im więcej negatywności wylejesz na wszystkich wokół, tym szybciej osiągniesz swój cel, bo przecież każda dziewczyna marzy o facecie, który nie widzi w życiu nic pozytywnego. No a jeśli do tego dodasz jeszcze jęki, że nikt cię nie rozumie, cóż, dziewczyny na pewno to docenią. Jeśli jesteś gotowy na totalny level up swojego życia, to jeden procent lepszy jest miejscem dla ciebie. Otaczamy się ludźmi, którzy są tak samo zdeterminowani jak ty, by osiągnąć swoje cele. Od looksmaxingu, po self-improvement, do zarabiania w internecie, mamy wszystko, czego potrzebujesz, by stać się najlepszą wersją siebie. A co najlepsze? Dostaniesz dostęp do kursów, które przyspieszą twój rozwój. Dołącz do nas i zacznij działać już teraz. Numer cztery. Spędzaj cały czas grając w gry komputerowe. Teraz uwaga, coś dla graczy. Jeśli chcesz absolutnie nigdy nie znaleźć dziewczyny, musisz poświęcić każdą wolną chwilę na gry komputerowe. Przecież ratujesz świat przed złem, zbierasz legendarne przedmioty, bijesz rekordy. Kto by się przejmował dziewczyną, kiedy jest tyle leveli do przejścia? Dziewczyna próbuje do ciebie zagadać? Ignoruj ją, bo przecież teraz musisz dobić do platyny w kolejnej grze. Nawet jeśli spotkasz się z nią na żywo, weź ze sobą przenośną konsolę, żeby przypadkiem nie przegapić żadnej ważnej misji. Pamiętaj, im więcej czasu spędzasz przed ekranem, tym mniej go zostanie na kontakty z ludźmi. I właśnie o to chodzi. Numer pięć. Zachowuj się, jak byłbyś centrum wszechświata.
To jest najważniejsze. Musisz być egoistą. Tak, to prawda. Kręć się wyłącznie wokół siebie. Każda rozmowa ma dotyczyć tylko ciebie. Twoje potrzeby są najważniejsze, a inni? Cóż, oni są tylko statystami w twoim filmie. Zawsze wracaj do siebie, do swoich historii, do swoich problemów. Żadna dziewczyna nie ma szans w starciu z twoim super wyolbrzymionym ego. Nie słuchaj, co ona mówi, w końcu kto ma czas na takie pierdoły, zresztą woman. Pamiętaj, jesteś centrum wszechświata, a wszyscy inni to tylko pyłki. Dziewczyny kochają być ignorowane, prawda? Numer sześć. Bądź wiecznie zajęty telefonem. Kiedy już jakimś cudem znajdziesz się w towarzystwie dziewczyny, upewnij się, że cały czas gapisz się w telefon. Lajki na Instagramie są przecież dużo ważniejsze od jakiejś tam rozmowy twarzą w twarz. Sprawdź Facebooka, przewijaj TikToka, a najlepiej to wyślij jeszcze parę snapów. Dziewczyna zacznie mówić, zignoruj ją, bo przecież teraz liczy się tylko nowy mem, który właśnie pojawił się na twoim feedzie. Pamiętaj, że związek z telefonem jest dużo bardziej emocjonujący niż z jakąś tam dziewczyną. Dziewczyny uwielbiają, gdy ich facet jest emocjonalnie i mentalnie nieobecny. Naprawdę. Numer siedem. Zawsze bądź brutalnie szczery. To jest złoto. Mów zawsze, co myślisz. I nie oszczędzaj nikogo. Delikatność i empatia to są dla mięczaków. Powiedz jej, że jej fryzura to dramat, a jej ulubione spodnie wyglądają, jakby je pożyczył od babci. Zawsze wyrażaj swoje szczere zdanie, niezależnie od tego, jak bardzo to zaboli. Jeśli coś ci się nie podoba, to nie czekaj, aż ktoś cię zapyta. Wal prosto z mostu, bez zastanowienia. Przecież szczerość to podstawa, tak? W odstraszaniu każdej potencjalnej dziewczyny. Powiedz, że ta sukienka zdecydowanie dodaje jej kilka kilogramów, a makijaż za mocny, zdecydowanie za mocny. Dziewczyny na pewno to docenią, no i będą cię omijać szerokim łukiem. I tak oto, moi drodzy, mamy idealny przepis na to, jak nigdy nie znaleźć sobie dziewczyny. Jeśli zastosujecie się do tych złotych rad, to gwarantuję wam samotność do końca życia. Więc teraz idźcie i zróbcie wszystko odwrotnie. Chyba że naprawdę chcecie być sami. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, żebyście wbijali na Skula, żeby nie przegapić kolejnych genialnych antyporadników. Do następnego.